Aloha dziewczyny, pozdrawiam Was ze słonecznego Wrocławia. Jeśli się nie znamy, ja mam na imię Maxi, witam Cię na moim kanale na Stosunkowo. Mam nadzieję, że się zapiszesz i zostaniesz ze mną i z resztą gangu. Dzisiaj, kobietki, będziemy mówić o tym, jakie znaki sugerują, że nasz ex tak naprawdę wcale jeszcze o nas nie zapomniał, bo dobrze wiecie, że rozstanie fizyczne nie pokrywa się często z rozstaniem emocjonalnym i też nie możemy wszystkich rozstań wrzucać do jednego worka, bo są rozstania, które wydarzyły się na wysokich emocjach i tak naprawdę żaden par- z partnerów nie chce tego rozstania w środku, w serduszku. I często zastanawiacie się, czy to już jest na pewno koniec, czy być może jeszcze jest szansa. Dla Was, dziewczyny, dla tych, które się nad tym zastanawiają, dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Key disclaimer, pamiętajcie, że wiele zależy od kontekstu, wiele zależy od charakteru mężczyzny. Ja na potrzeby kanału zawsze generalizuję, pamiętajcie o tym. Są to po prostu najbardziej popularne znaki, które rzeczywiście sugerują, że Wasz ex może do Was chcieć wrócić i może o Was jeszcze myśleć i jeszcze tak naprawdę emocjonalnie się z Wami nie rozstał. Ale dużo zależy od charakteru mężczyzny i od kontekstu sytuacji. Jeżeli potrzebujesz o tym porozmawiać, link do konsultacji jest w opisie pod filmem, ale najpierw obejrzyj filmik, może film rozwiąże i rozwieje Twoje wszystkie wątpliwości. Znak numer jeden. Jeżeli rozstanie było w emocjach, było spontaniczne, nie było przemyślane, czyli pokłóciliśmy się, była afera, była awantura i w złości on się ze mną rozstał i poszedł. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że kiedy emocje opadną, porozmawiacie i wszystko wróci do normy. To oczywiście jest ekstremalne zachowanie, jeżeli chodzi o awanturę, ale wiecie, dziewczyny, jak w życiu bywa, te awantury czasami potrafią urosnąć do rangi naprawdę. Poczekaj, przejdzie mu, on się uspokoi. To jest też ważne, żeby nie gonić za mężczyzną w takiej sytuacji. Poczekaj, aż opadną mu emocje. Sam się do ciebie zgłosi. Znak numer dwa. Kiedy po rozstaniu on do ciebie ciągle pisze, dzwoni i tak naprawdę chce utrzymywać z tobą kontakt, nawet jeśli ty jesteś wycofana, on i tak zabiega o ten kontakt. To znaczy, że ta więź emocjonalna jeszcze jest z jego strony. To znaczy, że on nie do końca odciął się od ciebie. I wiecie, dziewczyny, że sugeruję wam, że nie ma czegoś takiego jak przyjaźń z eksem. Nie ma.
Bo to powoduje, że on uświadamia sobie, że jego decyzja ma konsekwencje, czyli zerwałem z nią, tracę ją. Ale jeżeli on wykazuje takie zachowanie, w którym jest dużo jednak zainteresowania twoją osobą i dużo chęci do rozmowy, świadczy to o tym, że rzeczywiście dalej o tobie myśli. Znak numer trzy, dość oczywisty, zazdrość. Kiedy on pyta wspólnych znajomych, z kim się widujesz, czy wychodzisz, czy randkujesz, czy kogoś poznałaś. Jest zazdrosny, bada grunt, sprawdza, czy jeszcze będzie miał szansę, czy może już jej nie będzie miał. Więc zazdrość. Jasne, jeżeli jest zazdrosny, to ma do ciebie jeszcze jakieś uczucia. I podpunkt czwarty, który tak naprawdę zazwyczaj bardzo bolesny jest dla nas. Bardzo jest bolesny dla nas i niezrozumiały, i denerwujący, i mamy ochotę wyjść z siebie. Czyli kiedy to nasz partner próbuje wzbudzić zazdrość w nas. Dopiero się rozstaliśmy, a on już jest na Tinderze. Mało tego, rozpowiada o tym wspólnym znajomym, wcale tego nie ukrywa. Mówi o tych kobietach, ile to ich nie ma, jakie są wspaniałe i że wszystko u niego jest jak najbardziej w porządku. Posłuchaj, jeżeli twojemu byłemu naprawdę spodobałby się ten nowy lifestyle, to on by tak bardzo o nim nie mówił, on by tak nie rozpowiadał o tych kobietach. Bo byłemu, który naprawdę chce pójść do przodu, który do ciebie nic nie czuje, jemu nie będzie zależało na tym, żeby cię ranić. On wręcz odwrotnie, będzie próbował to wszystko schować i ukryć, żeby, żebyś ty się nie dowiedziała, żeby ciebie to nie zabolało. Po co? Mu już na tobie nie zależy. Ale kiedy on to wszystko robi ostentacyjnie i tak, żebyś się dowiedziała, i tak, żeby wszyscy widzieli, no kochana, niech cię to nie boli. To jest tak naprawdę krzyk o atencję. Numer pięć to on proponuje, żebyście teraz byli koleżeństwem. Czyli nie zamyka drzwi definitywnie, zostawia je uchylone, jasne, ma wątpliwości, bo być może będzie chciał do ciebie wrócić, więc on te uchylone drzwi zostawia. Co znaczy, że w jakimś stopniu zależy mu na tobie. Powiedzmy, że rozstaliście się jakiś czas temu, wpadacie na siebie gdzieś na mieście i twój ex flirtuje z tobą. Padają dwuznaczności, uśmiecha się do ciebie. Widzisz, że mu się podobasz, czyli ta chemia gdzieś miała czas, żeby urosnąć w nim i kiedy cię zobaczył, był dla ciebie naprawdę sympatyczny. To też jest bardzo dobry znak, ale pamiętaj, nie ma czegoś takiego jak powrót do relacji poprzez friends with benefits. Nie ma seksownego czasu z byłym, nie ma, jeżeli chcesz go odzyskać oczywiście.
To nie jest dobra strategia. Znak numer siedem to będzie jego hot i cold, czyli jeden dzień jest wspaniały, miły, sympatyczny, a w drugi dzień jest dla Ciebie oschły, oziębły, wręcz agresywny i opryskliwy. Jego huśtawka nastrojów sugeruje, że emocjonalnie nie jest w stabilnym miejscu. Kiedy twój były po rozstaniu pisze ci, że tęskni za tobą, to też jest zawsze dobry znak. Ale uwaga! Dlaczego mówię w ogóle o tym punkcie? Dlatego, że nie możesz mu napisać tego samego, nawet jeśli się tak czujesz. On zerwał? On tęskni? Spoko. Ty nie tęsknisz. Ty idziesz do przodu. Numer dziesięć. Mówiąc wprost, on liczy na to, że będzie miał pewne korzyści związkowe po związku, które miał w związku. Wiesz, co mam na myśli. I nie. Nie rób tego. Nie rób tego. Jasne, atrakcja dalej jest. To jest dużo łatwiejsze z osobą, z którą to już było, więc tak naprawdę on się nie musi napracować, żeby zdobyć nową kobietę, z którą może sypiać. Ale nie zgadzaj się na to, to nie jest żadna strategia. Ani nie doprowadzi cię do tego, że twój były do ciebie wróci, ani długoterminowo nie spowoduje, że ty będziesz się ze sobą dobrze czuła. Więc uważaj, uważaj na to. Punkt jedenasty to agresja i złość. Jeżeli twój były jest cały w emocjach, agresji, złości, jest na ciebie wściekły, często wydaje ci się, ojej, mam przechlapane, to już na pewno nic z tego nie będzie. Ale, jak wiecie, przeciwieństwo miłości to nie złość, to obojętność. Więc kiedy są w nim emocje, jakiekolwiek emocje by to nie były, pamiętaj, to jest dobry znak. Wiem, że opisy filmów to nie są takie miejsca często odwiedzane przez Was, ale naprawdę zachęcam Was do tego. Ja nie piszę bardzo szeroko i obszernie, ale często dopowiadam pe- pewne kwestie, które wydaje mi się podczas edytowania, że pominęłam, albo które powinnam jeszcze dogłębniej podkreślić. Więc zachęcam Was do tego, żebyście czytały moje opisy. I um, odnośnie ostatniego punktu, jeżeli złość Twojego byłego, ten pies po prostu cały tęskni za kimś, słuchajcie. Taka jest prawda. Punkt dwunasty to wpadanie na swojego byłego w różnych miejscach. Masz wrażenie, że jest tam, gdzie ty. Pojawia się nagle w twoich ulubionych kawiarniach, na twojej siłowni, w tych godzinach, co ty. Hmm, czy to przypadek? Prawdopodobnie to nie jest przypadek, jeżeli rzeczywiście często wpadasz na swojego eksa w różnych miejscach. Niektórzy mężczyźni po rozstaniu, biorąc pod uwagę, że być może będą chcieli wrócić do swojej kobiety, nie będą randkować. Nie będą wychodzić, nie będą szukać kobiety, bo wiedzą, że ich była partnerka, jeśli się dowie, o nowej kobiecie gdzieś pomiędzy, w międzyczasie, może nie być zainteresowana, więc tak jak Wam mówiłam na początku filmu, kontekst dużo zmienia i charakter mężczyzny i jego kręgosłup moralny będą miały na pewno ogromny wpływ na to, jak będzie się zachowywał po rozstaniu. Ja Wam wrzucam różne tutaj pomysły i różne znaki. Warto, żebyście pomyślały sobie, ile znaków pojawia Wam się w danej sytuacji i wtedy będziecie mogły ocenić, czy coś jeszcze jest na rzeczy, czy już nie. I pamiętajcie, że to no contact przyspieszy ten cały proces. Nie bycie sympatyczną dla, dla byłego, nie bycie koleżanką dla byłego, nie sypianie z byłym, to nie przyspiesza procesu powrotu do siebie. To go odsuwa. Bo to też niestety obniża Twoją wartość w oczach Twojego byłego. Tak to wygląda paradoksalnie. Boisz się, że Twój były o Tobie zapomni, kiedy będzie no contact. Nic bardziej mylnego. On dopiero będzie za Tobą tęsknił i dopiero wtedy będzie zastanawiał się tak naprawdę nad swoją decyzją. Jako ostatni znak wspólni znajomi. Jeżeli wspólni znajomi ciągle masz wrażenie, że pytają Cię o Twoje życie, a czy kogoś widujesz, a czy się spotykasz, a czy wychodzisz, a czy randkujesz, a co Ty myślisz o nim, a czy Ty za nim tęsknisz, to jest podejrzane. Tak, być może były pyta ich albo prosi ich o to, żeby wypytali, wypytywali Ciebie. Więc pamiętaj, to już było w niektórych filmach, nie dziel się. Nie dziel się ze wspólnymi znajomymi. Naprawdę po rozstaniu staraj się znaleźć sobie może jedną, może dwie osoby bardzo zaufane. Wypisuj to wszystko, co chciałabyś powiedzieć do dziennika, do notatnika w telefonie. Tyle w dzisiejszym krótkim odcinku. czternaście znaków, że Twój były wciąż jeszcze emocjonalnie jest z Tobą związany i nie poszedł do przodu. I dobra wiadomość jest taka, że jeżeli zauważysz kilka z tych znaków, pamiętaj, jest szansa, że Twój były do Ciebie wróci. Tym większa, im bardziej konkretna Ty będziesz w swoim zachowaniu. Co mam na myśli? Mam na myśli no contact. Naprawdę, mężczyzna zrywa, mężczyzna musi wziąć na siebie konsekwencje zerwania. W momencie, kiedy dochodzi do zerwania, też często czytam w Waszych komentarzach, przecież dalej jesteśmy ludźmi, przecież się tyle znaliśmy, dlaczego mamy teraz nie odbierać, dlaczego mamy nie odpisywać? Słuchajcie, musimy oddzielić pewne kwestie, bo kiedy my dobrowolnie wchodzimy w relację, bo chcemy z kimś być, bo zależy nam na kimś, to w momencie, kiedy ktoś z nami zrywa, to W tym samym momencie mówi, nie chcę z Tobą być, nie jesteś już dla mnie ważna, nie chcę z Tobą już dalej planować życia i spędzać czasu. Niektórzy mogliby się bardzo pogniewać na takie zachowanie. Zamiast być smutnym i przeżywać. Ktoś już nie chce z Tobą być, a Ty się czujesz zobowiązana, żeby pisać mu es em esy i go pocieszać? Proszę Cię. Nic nie jesteście sobie winni. Po rozstaniu jesteście dwoma wolnymi osobami. Pamiętajcie o tym, kobiety. Nie jesteście nic byłemu winne. Nie musicie odbierać telefonu, nie musicie odpisywać na es em esy. To jest dorosły człowiek, który musi wziąć odpowiedzialność za siebie. Cokolwiek mu się w życiu nie dzieje. Pamiętaj, dobra dziewczyno. Przypomnij sobie wszystko, przez co przeszłaś. I ile razy ta twoja dobroć dała ci to, co chciałaś. I takie wyniki, o których byś marzyła. I szacunek do ciebie. Mm. Po rozstaniu z byłym nie jesteś mu nic winna. Nie musisz dzwonić, odbierać, ani pisać. A jeżeli mu zależy, to uwierz mi. Uwierz mi, wróci i to wróci w wielkim stylu. Także tylko i wyłącznie no contact. No. To wysyłam Ci buziaka. Pozdrawiam Cię cieplutko. Jeżeli chodzi o konsultacje, wszystkie informacje w opisie pod filmem. A tymczasem do zobaczenia. Buziaki. Mua.